Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kierownicy Renault Duster jest narażony na działanie wysokich temperatur i stopniowo traci swoje właściwości. Właściciel samochodu może samodzielnie naprawić łańcuch i wlać świeży olej do przewodu. Termin wymiany płynu hydraulicznego. Zgodnie z zaleceniami fabrycznymi substancja robocza w G U R jest zmieniana w razie potrzeby. Na przykład, jeśli samochód jest używany w trudnych warunkach drogowych, z wahaniami temperatury, materiał należy wymienić po dwunastu do osiemnastu miesiącach. Jeśli samochód jest używany w mieście na średnich lub południowych szerokościach geograficznych, okres trwałości roztworu roboczego wzrasta do dwóch do trzech lat. Zaleca się sprawdzanie poziomu i stanu oleju w układzie wspomagania kierownicy w Renault Duster przy każdym przeglądzie technicznym, co najmniej raz w roku. Jeśli zauważysz ciemnienie płynu w zbiorniku wyrównawczym, sprawdź pompę i rozpórki. Jeśli części są zużyte, ciśnienie w obwodzie spada, podczas obracania kierownicą pojawiają się obce dźwięki i kliknięcia. W samochodach z silnikiem o pojemności dwóch litrów naprężenie paska wieloklinowego pompy jest regulowane. W samochodach z silnikiem benzynowym o pojemności jednego i sześciu dziesiątych litra i silnikiem wysokoprężnym o pojemności jednego i pięciu dziesiątych litra zastosowano silnik elektryczny, który nie wymaga regulacji. Jak sprawdzić poziom płynu hydraulicznego? Do sprawdzania ilości oleju służy wycięcie z boku zbiornika. Zbiornik jest wykonany z półprzezroczystego plastiku, co umożliwia sprawdzenie poziomu płynu. W samochodach z klasycznym hydraulicznym wspomaganiem kierownicy zbiornik jest zainstalowany między blokiem a chłodnicami układu chłodzenia silnika i klimatyzacji. Jeśli pojazd jest wyposażony w elektryczne wspomaganie kierownicy, zbiornik jest przenoszony do niszy obok akumulatora. Poziom pomiędzy oznaczeniami min i max jest uważany za normalny. Zwiększenie objętości oleju niekorzystnie wpływa na działanie urządzenia. Co jest lepsze, dolewka czy pełna wymiana? Podczas serwisowania samochodu możliwa jest całkowita lub częściowa wymiana płynu roboczego. W celu całkowitej wymiany należy zdemontować przewody. Procedura jest przeprowadzana w przypadku wykrycia zanieczyszczeń w zbiorniku. W przypadku częściowej wymiany olej jest wypompowywany ze zbiornika wyrównawczego, a następnie usuwany z obwodu.
Metoda ta jest stosowana, gdy w zbiorniku wyrównawczym nie ma zanieczyszczeń. Wybór oleju samochodowego. Do zasilania łańcucha wspomagania Renault Duster produkowanego do dwa tysiące piętnastego roku zastosowano system Elf Elfmatic G trzy na bazie mineralnej, dostępny w pojemnikach od jednego do dwudziestu litrów. W dystrybucji masowej płyn sprzedawany jest w beczkach o pojemności dwustu litrów. Kanister o pojemności jednego litra ma numer katalogowy sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące siedemset trzydzieści cztery. Elf Elfmatic G trzy Syn posiada syntetyczną bazę odporną na niskie temperatury. Materiał dostarczany jest w plastikowych kanistrach o pojemności pięćset mililitrów i większej, numer katalogowy sto czterdzieści osiem tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa. Oleje z serii G trzy spełniają normy Dexron trzy, ale od dwa tysiące piętnastego roku. Fabryka zaleca stosowanie mineralnego Renaultmatic D dwa, kod produktu sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące siedemset trzydzieści pięć lub podobnych produkowanych przez inne firmy. Płyny na bazie mineralnej mogą wytrzymać chłodzenie D O trzydzieści sześć symbol stopnia C, oleje syntetyczne pozwalają na pracę hydrauliki w temperaturach O D pięćdziesiąt symbol stopnia C. Większa gęstość materiału zwiększa obciążenie pompy, co prowadzi do szybkiego zużycia elementów konstrukcyjnych i niestabilności wzmacniacza. Niezbędne narzędzia. Do naprawy Renault Duster G U R potrzebne będą specjalne szczypce lub ściągacze do rur, szmatki do czyszczenia, dwie podnośniki mechaniczne lub hydrauliczne ograniczniki bezpieczeństwa, pojemnik na zużyty materiał, strzykawka dwadzieścia do trzydziestu mililitrów z rurką przedłużającą. Instrukcje krok po kroku. Płyn roboczy można wymieniać w garażu lub na zewnątrz, a także na podnośniku. Jeśli silnik pracuje, nie należy zwiększać prędkości obrotowej wału korbowego ze względu na ryzyko uszkodzenia pompy. Podczas konserwacji obwodu hydraulicznego do przewodów dostają się pęcherzyki powietrza, które należy usunąć po napełnieniu nowym olejem. Jeśli nie jest możliwe wyjęcie przewodów ze zbiornika podczas spuszczania oleju, należy zdemontować zbiornik, dotyczy maszyn z pompą mechaniczną. Zbiornik jest utrzymywany na ramie chłodnicy na wsporniku z ustalaczem, który można usunąć za pomocą szczypiec. Pozostały roztwór jest następnie usuwany przez szyjkę, po czym ostrożnie wyjmuje się rurkę wylotową płynu. Uzupełnianie płynu. Jeśli poziom płynu w zbiorniku G U R spadł poniżej minimalnego poziomu, należy go uzupełnić, przetrzeć korek szmatką i odkręcić korek. Wyjąć wkład filtra. Jeśli na powierzchni siatki utworzył się brud, element należy wymienić. Za pomocą gumowej gruszki doprowadzić poziom roztworu do oznaczenia między znakami min i max. Usunąć resztki powietrza z obwodu. Procedurę przeprowadza się przy podniesionym pojeździe, przednie koła nie mogą dotykać podłoża. Olej wlewa się do zbiornika do maksymalnego poziomu, a następnie obraca kierownicą pięciu razy z boku na bok, aż do zatrzymania. Silnik zostaje uruchomiony, kierownicę odkręca się kolejno w obie strony, przytrzymując ją w skrajnym położeniu przez trzy do czterech sekundy.
Ustawić koła prosto i wyłączyć silnik. Sprawdź poziom oleju w zbiorniku, w razie potrzeby uzupełnij roztwór. Operację pompowania powtarza się pięć do siedmiu razy. Powietrze uznaje się za usunięte, jeśli różnica poziomów między silnikiem pracującym a nieruchomym nie przekracza pięciu milimetrów. Wymień filtr i zamknij zbiornik korkiem. Wymiana oleju. Aby wymienić płyn wspomagania układu kierowniczego w samochodzie Renault Duster z pompą mechaniczną, należy ustawić samochód na podnośnikach tak, aby odległość przednich kół od podłoża wynosiła od pięciu do dziesięciu milimetrów. Zaleca się zainstalowanie słupków zabezpieczających pod progami, a także zabezpieczenie samochodu klinami pod tylnymi kołami. Otwórz korek zbiornika, wyjmij filtr, a następnie użyj strzykawki, aby usunąć olej ze zbiornika. Można użyć gumowej bańki medycznej z przedłużonym dziobkiem. Spuść zużyty materiał do oddzielnego pojemnika w celu utylizacji. Za pomocą szczypiec lub specjalnego narzędzia zdejmij zacisk na rurce, która odprowadza roztwór do zbiornika. Metalowy zacisk jest przesuwany wzdłuż rurki, która jest następnie ostrożnie usuwana ze złączki. Opuść wąż do przygotowanego zbiornika, który jest umieszczony na ziemi lub w komorze silnika. Zbiornik nie powinien być umieszczony na zespole silnika lub chłodnicy, ponieważ silnik będzie musiał zostać uruchomiony w celu usunięcia starego płynu. Jeśli rurka nie sięga do zbiornika, należy ją rozszerzyć za pomocą plastikowej lub gumowej rurki. Uruchom silnik na dwie do trzy sekundy i szybko obróć kierownicę w obu kierunkach do oporu. Procedura jest przeprowadzana kilkakrotnie, co pozwala na wypompowanie oleju z obwodu. Wymień wąż, który jest zabezpieczony zaciskiem. Wlać płyn do pojemnika, usunąć powietrze z obwodu. Przed montażem filtr jest myty środkiem odtłuszczającym, który usuwa zanieczyszczenia. Oczyść zbiornik i przewody z pozostałości i sprawdź szczelność. Jeśli wymagane jest dalsze płukanie obwodu, należy usunąć zbiornik zasilający. Rurka powrotna jest zamykana szczelnym korkiem, a rurka jest opuszczana do słoika o pojemności jeden przecinek pięć dwa litrów. Następnie płyn wlewany jest do zbiornika, po czym uruchamiany jest silnik. Olej dostaje się do obwodów, wypychając zanieczyszczony roztwór na zewnątrz, podczas gdy powietrze nie dostaje się do rur. Technika ta wymaga użycia dodatkowej ilości substancji. O ile do standardowej wymiany wystarczy dziewięćset mililitrów płynu, płukanie wymaga aż dwóch litrów materiału. W samochodach Renault Duster z elektryczną pompą wspomagania układu kierowniczego konieczne jest zdemontowanie przedniego koła po stronie kierowcy, a następnie zdjęcie plastikowej osłony nadkola. Pompa z silnikiem elektrycznym jest połączona ze zbiornikiem zasilającym w jednym module, od którego należy odłączyć przewód powrotny oleju. Dalsze manipulacje odbywają się w ten sam sposób. Do tankowania używana jest przedłużka z nacięciami pomiarowymi, zamykana zakręcanym korkiem.
Brak uwag, wymiana okładzin bez demontażu silnika, instrukcja wymiany przednich klocków Renault Duster ze zdjęciem, wymiana i regulacja reflektorów Renault Duster własnymi rękami, demontaż pompy wspomagania układu kierowniczego Renault Duster, samodzielna wymiana łożyska kulkowego Renault Duster, wymiana krzyżaka wału przegubowo-teleskopowego Renault Duster, objaśnienia w kolejności czujniki wtryskiwaczy Duster, opis i rozwiązywanie problemów. Czy wiesz, czym jest sonda lambda w Renault Duster? Trzy sposoby sprawdzania czujnika A B S, konserwacja układu chłodzenia, wymiana płynu niezamarzającego, termostatu i czujnika temperatury. Duster.